Że ma Tusk diaboliczną zdolność do zjednywania ludzi, do szaleństwa, ale czy to jest tylko diaboliczna zdolność? Czy tutaj nie ma niemieckich pieniędzy? Wcześniej marek, teraz euro, geldu, mówiąc krótko. Czy tutaj właśnie to wsparcie tego rodzaju nie stoi za Tuskiem?
Znaczy ja nic nie wiem o pieniądzach, natomiast no, są te, no niewątpliwie on prowadzi politykę proniemiecką. On teraz jakoś próbuje ten zarzut jakoś tego śmieszyć, ha, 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 prawda, ja jestem Niemcem, no ale taka jest prawda. No, to jego...
No ale te niemieckie pieniądze przez fundacje przepływają. Nie tylko niemieckie, bo przecież afera z USAID pokazała, że to również były lewackie pieniądze z Ameryki, prawda?
To są oczywiście z Komisji Europejskiej, z Ameryki. To jest cała ta opozycja i cała ta lewicowa struktura, no, potężne finansowanie. Oczywiście, że tak. Środowiska akademickie również, taki uniwersytet, czy wydział, czy grupy, które są raczej nastawione konserwatywnie, no to nie mają tutaj wielkich szans. Polityka Tuska i polityka Platformy jest polityką jawnie proniemiecką, prounijną i proniemiecką. A ponieważ to jest człowiek, który, ja tak czasami go obserwuję, niezbyt często, bo już jestem w tym wieku, że szkoda mi zdrowia, ale no, patrzę na niego jak na jakiś taki, nie wiem, cud, raczej wybryk natury, może nie cud natury. Jak on tak może kłamać? On tak strasznie kłamie. Jak ostatnio widziałem o tej wołowinie, zaczął opowiadać, <laughs> prawda, że no bardzo dobrze ta wołowina argentyńska tutaj przyjdzie, ja przecież nie będę kupował, a to będzie taki bodziec. Tak. To jakieś łgarstwo potworne. I to jest ten diabelski wpływ, bo ci ludzie naokoło niego biją mu brawo. Biją mu brawo. Mówi, tak, wołowina argentyńska, ja nie będę kupował. Brawo, panie premierze, nie będzie pan kupował argentyńskiej wołowiny. Albo mówi, że ja tylko 30% zrealizowałem, co już jest takim idiotyzmem, to znaczy, żeby mógł realizować swój program polityczny, tylko zdobył 100% głosu. No ludzie, i te właśnie dziesiątki ludzi mu biją brawo. To jak to jest możliwe? Człowiek sobie zadaje pytanie. Jak można takie ordynarne kity wciskać?
Tak.